Punktem wyjściowym koncepcji Alto jest założenie, że klienci powinni mieć możliwość jeżdżenia samochodem ekonomicznym, niedrogim w eksploatacji, niezawodnym, przyjaznym dla środowiska, stylowym, wygodnym i praktycznym, o dobrych osiągach. Alto łączy w sobie atrakcyjną stylizację z miejską mobilnością i doskonałymi walorami w zakresie ekologii, a zwłaszcza emisji dwutlenku węgla. Trafiając w potrzeby dzisiejszych klientów oraz spełniając wymagania ochrony środowiska. W dodatku, mimo niewielkich rozmiarów, jest samochodem dającym wielką radość z jazdy, odzwierciedlając filozofię marki Suzuki Way of Life. Alto oferuje zaskakująco wysoki poziom komfortu przy niewielkich gabarytach. Design samochodu łączy sportowy, dynamiczny wygląd, który powinien przypaść do gustu europejskim klientom, z doskonałą aerodynamiką.
Dziś prezentujemy Państwu piąty w gamie modelowej, ale jednocześnie najmniejszy samochód Suzuki, Suzuki Alto. Swoją premierę w Europie miało w 2010 roku. Suzuki postawiło na ten model, aby kontynuować jego najlepszą passę, która miała miejsce ponad 10 lat temu w Japonii. Ten model został zaprojektowany, co prawda w Japonii, ale styliści przyjechali do Paryża czy też do Mediolanu i obserwowali, jak zachowują się tego typu małe samochody, aby właśnie przy nowym projekcie dla tego modelu uwzględnić wszystkie warianty. Jeśli chodzi o sam projekt Suzuki Alto, w głównej mierze był on nastawiony na design i w drugiej części chodziło tutaj o ekonomię tego samochodu. I wiecie, co najważniejsze? Obie te rzeczy wyszły znakomicie, bo samochód nie dość, że jest bardzo atrakcyjnym samochodem i na pewno wyróżnia się z tłumu, poza tym jest bardzo ekonomiczny. Silniki natomiast, jakie są zastosowane w tym samochodzie, mają pojemność 1 litra, mają 3 cylindry. Sam projekt tego silnika również był nastawiony na minimalizowanie oporów wewnętrznych. Skutkiem tego jest jednostka, która w cyklu mieszanym spala około 4,4 litra na 100 km, natomiast emisja dwutlenku do atmosfery wynosi zaledwie 103 gramy na kilometr.
Alto jest odpowiedzią na potrzeby współczesnych klientów, którzy oczekują samochodu dającego dużo radości, a przy tym przyjaznego dla środowiska.
Suzuki Alto miałem okazję zupełnie przez przypadek przetestować na kreteńskich drogach. Ten samochód mianowicie zaproponowała mi wypożyczalnia. W pierwszym odczuciu, wiadomo, jest pełne zmieszanie. Natomiast po przejechaniu 1500 kilometrów po górskich serpentynach stwierdzam, że samochód idealnie nadaje się nie tylko do miasta, ale również do ciekawych krajoznawczych podróży. Pomimo różnicy poziomów rzędu 1 kilometra, samochód nasz spalił około 4,5 litra na 100 kilometrów, czyli wynik bardzo bliski temu, który podaje producent. I zaznaczam, nie był oszczędzany nasz samochód i nie bawiliśmy się w żadną ekojazdę. Takie spalanie po prostu osiągnęliśmy. Świetnie się sprawdzał w ciasnych miasteczkach. Jeżeli trzeba było go zaparkować, nie było z nim naprawdę żadnego problemu. A wyjeżdżając na tamtejsze autostrady, oczywiście w cudzysłowie autostrady, bo są to nasze drogi szybkiego ruchu mniej więcej odzwierciedlone, radził sobie równie świetnie. Prędkości rozwijane do 120-130 km na godzinę naprawdę nie męczyły, a w samochodzie było o dziwo dość cicho. Suzuki nie rozpieszcza nas w żaden sposób żadnym jakimś super, hiper bajeranckim wyposażeniem, bo nawet szyby czy ustawianie lusterek jest manualne. Natomiast niewątpliwym atutem tego samochodu jest jego cena. Cena bardzo niska i bardzo atrakcyjna jak na nasze polskie warunki. Dodatkowym atutem, jeśli chodzi o miejską jazdę tym autem, na pewno są to bardzo krótkie zwisy tego samochodu, które umożliwią nam parkowanie czy też manewrowanie w ciasnych uliczkach naszych miast. Samochód tak naprawdę był projektowany z myślą o młodych osobach. Jest to mały miejski samochód do takiego sprawnego przemieszczania się po mieście. I z zewnątrz on nie jest jakiś nie wiadomo jakim wow. Jest klasycznym, ma raczej linię klasyczną. Natomiast jest tutaj kilka takich elementów, które na pewno nam się będą bardzo mocno wyróżniały. Bardzo masywne reflektory, które nadają takiej potęgi temu autku. Druga sprawa, dosyć masywne zderzaki. Zarówno ten z przodu, jak i ten z tyłu nadają takiej masywności temu autu. Ciekawym zabiegiem takim kosmetycznym jest na pewno wyeliminowanie większości czarnych elementów z nadwozia. To według inżynierów Suzuki zwalnia ten samochód z takiej toporności. Zauważcie, cały przód wykonany jest z plastiku. Dopiero maska zaczynająca się w tym miejscu jest wykonana ze stopów lekkich.
Ale ma to znakomite zastosowanie w ruchu miejskim. Bierzemy się takim samochodem na przykład do Włoch, to musimy być pewni, że nasze zderzaki będą dosyć mocno zmasakrowane. By powiedzieć do Włoch, no ale gdzie takim samochodem wybierzemy się do Włoch? A jednak, bo jeżeli wjedziemy na autostradę, a zajrzymy na przykład do wnętrza tego samochodu, sprawdzimy, jak skonstruowane są fotele, okaże się, że wcale nie zmęczą nas podczas tak długiej podróży. Samochód, tak jak sobie wspomnieliśmy, jest wyposażony w silnik jednolitrowy, trzycylindrowy, ale ma moc 68 koni mechanicznych. To wystarczająca moc, aby naprawdę sprawnie przemieszczać się tym autem nie tylko w mieście, ale również na trasie. Jak już wspomniałem wcześniej, samochód jest według mnie świetnie wyciszony, jak na segment klasy A. Jedziemy z prędkością około 90 km na godzinę i zauważcie, że można bez problemu porozumiewać się w tym samochodzie. To świetne wyciszenie zawdzięczamy temu, że samochód jest cały wygłuszony. Nie ma tutaj żadnych gołych blach ani gołych przestrzeni.
Aby wspomóc kierowcę w unikaniu potencjalnie niebezpiecznych sytuacji na drodze, Alto jest standardowo wyposażony we wszystkich wersjach w system zapobiegający blokowaniu kół podczas hamowania ABS z funkcją elektronicznego rozdziału siły hamowania oraz systemem wspomagania hamowania awaryjnego. Dwie lub cztery poduszki powietrzne redukują skutki ewentualnej kolizji, zmniejszając możliwość odniesienia poważnych obrażeń, a materiały wnętrza pochłaniające energię zapewniają wysoki poziom ochrony głów kierowcy i pasażerów. Oferowana pięciostopniowa manualna skrzynia biegów charakteryzuje się doskonale dobranymi przełożeniami i precyzją podczas zmiany biegów. Wzornictwo jest eleganckie dzięki opływowej linii nadwozia, zaprojektowanego tak, aby trafić w europejskie gusty, a doskonały współczynnik aerodynamiki wynoszący 0,30 pomaga oszczędzać paliwo i zapewnia niską emisję dwutlenku węgla. To samochód przeznaczony przede wszystkim dla mieszkańców miast, którzy potrzebują niewielkiego, ale stylowego samochodu. A teraz zmieniamy temat.
W klasie tej najwyższej MotoGP. Witamy Państwa bardzo gorąco na oficjalnym otwarciu salonu firmy Ducati w Toruniu. Firma założona w roku 1920.
Dzisiaj w historii tej firmy.
W salonie Anny Frelik przy Szosie Chełmińskiej w Toruniu otwarto ósmy w Polsce autoryzowany salon i serwis motocykli Ducati. Ten włoski producent, którego akcje niedawno wykupił koncern Audi, słynie z wytwarzania modeli o charakterze sportowym. Długa lista sukcesów w wyścigach różnej rangi, w tym Mistrzostw Świata Superbike i MotoGP, jest dowodem na to, jak w praktyce sprawdza się filozofia Ducati. Łupem włoskiej marki stało się 15 z ostatnich 18 tytułów Mistrza Świata i 16 tytułów Mistrza Świata producentów. Ducati to najbardziej pożądane motocykle świata, są rezultatem wieloletniego zaangażowania w sport, są najczystszą w formie ekspresją wyrafinowanej technologii, wyjątkowego designu i przede wszystkim wielkiej pasji i miłości do motocykli. Desmodromiczny rozrząd, stalowa kratownicowa rama, dwucylindrowy silnik w układzie L i niepowtarzalny dźwięk to tylko kilka ważniejszych cech, które świadczą o wyjątkowym charakterze motocykli Ducati.
Dobry wieczór Państwu po raz drugi. Serdecznie witam w naszym salonie, w nowym salonie marki Ducati. Jest to dla nas kolejny wyjątkowy dzień, bo mamy możliwość spotkać się z Państwem, ale też tak naprawdę
www.motomaniacy.tv to Twoja telewizja internetowa.